No i stało się, moi drodzy. Blizzard ogłosił nowe imię dla McCree. Oficjalnie od dwudziestego szóstego października nasz cowboy zmienia imię na Cole Cassidy. Żegnamy Jesse'ego i czas na przestawienie się, choć to pewnie trochę potrwa. Jestem pewien, że przez długi jeszcze czas większość ludzi będzie mówić McCree. I teraz tak, co się wiąże z tym ogłoszeniem? Po pierwsze, właściwie już potwierdzono, iż zmiana nie będzie retconem, czyli że od zawsze McCree był Cassidim, tylko stwarzany jest wątek fabularny, gdzie to właśnie przy urodzeniu otrzymał imię Cole, ale w młodości zrezygnował z niego i nazwał się Jesse McCree. Ale wraz z reaktywacją Overwatch chce być szczery z resztą bohaterów i przyznaje się do swojego prawdziwego imienia. To w sumie ma największy sens. Pamiętajcie też, że Blizzard zapowiedział krótkie opowiadanie o Mac... Cassidy. Miało się pojawić we wrześniu, ale odłożyli je na późniejszą część roku i ta późniejsza część roku właśnie nadchodzi. Dla mnie to jest najprawdopodobniejszy scenariusz. dwudziestego szóstego października zostanie wprowadzony patch, który zmienia wszystkie napisy w grze. Kwestie dialogowe nie sądzę, możliwe, że po prostu usuną pliki audio, gdzie któryś bohater mówi McCree. Dodatkowo opublikują nowe opowiadanie. Ale jako że jeszcze będzie trwać Halloween, to nie ruszy mini wydarzenie. Wiecie, zawsze przy okazji opowiadania Blizzard dawał dwutygodniowy event z legendarną skórką do zdobycia za ileś tam wygranych. Ledwo się skończy Halloween i rusza wydarzenie ze skórką. A wczoraj wraz z ogłoszeniem zmiany zamieć wszystkim graczom dała możliwość darmowej zmiany Battle Taga. A jeśli chodzi o mnie, to sądzę, że na filmach wciąż będę mówić McCree. Oczywiście z przyzwyczajenia, ale też by dać oglądającym czas na adaptację, by od razu było wiadomo, o kim mówię. Czyli tak naprzemiennie będę używać raz McCree, raz Cassidy. Część z was może się zastanawiać, czemu Cassidy. Jeśli tego nie czujecie, to z imienia Cassidy aż bije westernowym, bandyckim klimatem. Oczywiście to, jak my postrzegamy Dziki Zachód, jest efektem hollywoodzkiego podkoloryzowania, ale przestępca Butch Cassidy był prawdziwą osobą. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku zasłynął z udziałów na napadach na pociąg. Samo nazwisko Cassidy mi się podoba, choć wolałbym, by wciąż był człon M A C na początku. Z takich innych ciekawostek to Community Manager podzielił się zabawną anegdotką. Oczywiście pracownicy Blizzarda już od kilku tygodni wiedzieli o nowym imieniu i Community Manager kilka razy na voice chacie zaczął mówić Cassidy, ale w połowie urywał i poprawiał się na McCree. Okej, sądzę, że to na razie wszystko, co można powiedzieć o Cole Cassidy, ale jeszcze nie kończymy filmu. Zostało kilka drobnych rzeczy do omówienia. Po pierwsze, w ostatnim filmie nie wspomniałem o jednej nowości wprowadzonej wraz z Halloween. Jest to nowa opcja sterowania dla łaski.
Otóż dotychczasowo Mercy posiadała dwa ustawienia dla anioła stróża. Podlatywanie do gracza pod celownikiem lub podlatywanie do gracza, do którego jest podczepiona wiązka. Natomiast od kilku tygodni dostępna jest trzecia opcja, czyli podlatywanie do gracza, do którego jest podczepiona wiązka, chyba że celujemy w innego gracza, wtedy podlatujemy do tego, który jest pod celownikiem. Zatem nowa opcja jest połączeniem dwóch poprzednich i czytałem, że dla graczy łaski jest to właściwie najlepsze rozwiązanie. Mityczne Mercy Mainy się wypowiedziały. No i na koniec informacja o kolejnej karcie eksperymentów, pierwszej od chyba dwóch miesięcy. U Torbjorna skracają czas odnowienia do ładowania o dwie sekundy, a alternatywny strzał zużywa mniej amunicji. U Moiry jeszcze bardziej spowalniają obie kule biotyczne, gdy te połączą się z innym graczem. McCree ciut szybciej zacznie ładować obrażenia po odpaleniu ulta, ale co ciekawsze, Blizzard znowu chce dać mu możliwość używania przewrotu bojowego w powietrzu. Takie coś weszło na eksperymenty chyba w zeszłym roku, ale twórcy zrezygnowali. Czemu teraz się na to zdecydowali? Nie wiadomo. No i złomiarz, który właściwie najbardziej zostaje zmieniany i właściwie nie ma tu mowy o nerfie czy buffie. W wielu sytuacjach modyfikacja bardzo go zaboli, a w wielu będzie znacznie potężniejszy. Otóż twórcy zwiększają obrażenia od bezpośredniego trafienia ze stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu. Jest to bardzo dużo i Junkrat wyrządzi znacznie więcej szkód. Ale Blizzard jego granatom dodaje damage fall-off, czyli wraz ze wzrostem dystansu bezpośrednie trafienia będą zadawać coraz mniej obrażeń. A zatem już przy piętnastu metrach granaty nie będą zadawać stu pięćdziesięciu obrażeń. Z każdym metrem będą one maleć i maleć, aż przy dwudziestu pięciu metrach osiągną najmniejszą wartość. Zatem przy dystansach większych niż dwadzieścia pięć metrów bezpośrednie trafienie granatem zada jedynie siedemdziesiąt osiem obrażeń. Ma to na celu przede wszystkim ukrócenie spamowania granatami z bezpiecznej pozycji. No i dobrze, moi drodzy, dotarliśmy do końca. Mam nadzieję, że film był interesujący. Trzymajcie się, cześć!